Cześć, mamy dzisiaj poniedziałek, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kolejny raz wybrałem się na grzyby i zobaczymy, co dzisiaj znajdziemy. Życzcie mi szczęścia. Tyle co wszedłem do lasu i mam chyba już pierwszego borowika. Tak jest. Oj, niestety ślimak się już, już nim zajął wcześniej. Znalazłem chyba kolejnego małego borowika. Ukrywa się mchu, ale już małe ślimaki go obsiadły. Do następnego. Jest kolejny borowik. Rośnie w ładnym mchu. Dość spory. Zobaczmy, jak wygląda. Całkiem nieźle, fajny. Znalazłem kolejnego borowika. Zobaczmy na niego, jak wygląda. O, niestety z tej strony ślimak się już nim zajął. No ale nie jest jeszcze najgorzej. Trafiłem chyba kolejnego borowika, który rośnie w mchu. Zobaczmy. Tak jest. Mały borowiczek, ale już zjedzony. Zobaczmy tutaj, co rośnie. Jednak borowik. O, mało go nie zdeptałem przed chwilą. Ładny, fajny. Zaraz obok są kolejne borowiki. To dwa dość duże. Niestety trochę zjedzony, no ale to teraz standard. Zobaczmy na drugiego. O, też objedzony, niestety. I kolejny borowik. Już kilka dzisiaj nazbierałem. Jest całkiem nieźle.
I kolejna sztuka. O, pół zjedzony przez ślimaka. Ale jest tu chyba jeszcze kolejny. Zobaczmy. Tak jest. I może tu trzeci. No, więcej jak jeden. Aż trzy. Z daleka dostrzegłem dwa małe borowiki. Jeden. To jest drugi. Ale jest chyba jeszcze trzeci. Tak jest. Rośnie na leżąco. Ale jest sztuka trzecia, fajna. Super. Chodzę po lesie już około godziny. Nazbierałem tyle grzybów jak na razie, więc jest dużo lepiej niż ostatnio. I oby tak dalej. Przy leśnej ścieżce kolejny borownik. Borowik. Tym razem trochę większy. Standardowo obgryziony. No ale cóż. Jest kolejny borowik. Ale coś mi się wydaje, że tu kawałek dalej rośnie chyba jeszcze jeden. Tak jest. Jest i drugi. Czyli dwa do kolekcji. I lecimy dalej. Tuż obok drogi w lesie trafił się taki borowik wykręcony. Ciekawie wygląda.
Zobaczcie tutaj, jaką trafiłem piękną rodzinkę borowików. Super. Oby tak dalej. Są kolejne borowiki. Zobaczmy na nie. Tu pierwszy. I zaraz obok mamy drugiego małego. Takie dwa ładne małe. Znalazłem kolejnego borowika. Widać, że tu już jakiś grzybiarz był wcześniej, bo widać obierki grzybów z boku. No, nie jest zły, całkiem ok. Ale widzę, że chyba jeszcze jest jeden z boku. Tak. Ale znalazłem dwie ładne sztuki. Rosną obok siebie zaraz. Dwa bliźniaki. Super. Ale jest jeszcze chyba trzeci. Ukrywa się za drzewem. Tak jest. O, ten już troszkę mniejszy. Trafiłem na dwa kolejne borowiki, które ukrywają się pod drzewkiem. Niestety odpadły główki.
Lecimy dalej. Jeszcze jeden borowik na miejscu, gdzie tutaj właśnie zwykle rosną. Są jeszcze jakieś resztki zjedzone przez ślimaki. Okazało się, że zaraz obok rośnie kolejny. I dostrzegłem chyba jeszcze jednego. Idę zobaczyć. A nie, to już inny grzyb niestety. Zakończyłem już na dzisiaj grzybobranie. Chodziłem po lesie ponad dwie godziny i udało się uzbierać tyle grzybków. Chyba najwięcej w tym sezonie, więc coś się dzieje, rośnie coraz więcej, więc mam nadzieję, że w przyszłych dniach będzie jeszcze więcej. Jak się podobało, to zostawcie lajka, dajcie suba. Do następnego razu, cześć.